Witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Ale to nie, chyba nie ten świat, jaki pechowy dosyć. Dobra, przechodzimy do gry. A nie, to jest fabuła. Do gry. Do gry. Mogę? Zacząć grę. Brawo, odkryłeś bezużytecznego easter egga. Naprawdę? Jak to działa? Zacząć grę. A! Bo tu mam przecież napisane. <laughs> Pawcik prezentuje. Mapa przygodowa. Mapę przygodową. Pechowy dzień. Ale będzie pech. Normalnie. Wow, co się stało? Więc odpowiedz mi wszystko dokładnie z samego początku. No dobrze. Więc to było tak. Dzień dobry, policjancie. Masz fajne oczy. Nie, przejdźmy. Zacznijmy opowieść. Oj, się zacznie. Zaczynamy opowiadankę. No, to jestem na miejscu. Pójdę do recepcji, aby wynająć jakiś pokój. Ale to se zabiorę ze sobą. Nie, nie mów, że mogę... O. Chyba nie te... Czekaj, znowu nie ten game ustawił, bo to powinno być na dwójce. Nie możemy niszczyć. No, panie, co to miało znaczyć? Automatyczne dobieranie game mode, coś nie wyszło. <laughs> Nie no, jest spoko na razie. Otwierają się automatycznie drzwi, bardzo to mi się podoba, mogę z tobą handlować. No. Recepcjonista. Witam, w czym mogę pomóc? Chciałbym wynająć pokój. Rozumiem, pana pokój to A4, będzie to $100. Zapłać. Spoko, zapłacę. Dziękuję i do zobaczenia. Bardzo miły recepcjonista, jestem ciekaw, dlaczego jest tutaj tak mało osób. Podobno jest to nowy hotel, może dlatego. Nie, no A4, no to się ma, a bo możemy się też włamać. Nie, nie możemy. Cześć. O, więc to jest mój pokój, nawet własny kominek. No dobrze, położę się teraz spać, ponieważ jutro z rana jadę do nowej pracy. I lepiej, abym się nie spóźnił. No wiesz co, może byś zgasił ten kominek podczas spania, to nie za bardzo dobrze będzie. Mogę skraftować coś. Więc to... Naprawdę. No dobra, to śpi. Podczas palenia się.
Ale się wyspałem. Czekaj, co jest? Ale się wyspałem. Czekaj, co się stało? No dobra, teraz czas jechać do nowej pracy. Ej, zbugowałem się. I to mówię. Nie mogę wyjść! Daj wyjść. Nie mogę. Halo? A mogę kill? O. Dobra, teraz to... Wybiłem okno. <laughs> Nie, o nie. Co ja zabiłem najwyższego. Dobra, to wstajemy. Ale może byś zgasił ten ogień, nie? Przecież i tak jest ciepło. Strasznie na dworzu. O, dzień dobry, chciałbym wynajmować w porządku. Pan był zadowolony z pokoju. Bardzo ładny hotel. Pokój również. Do widzenia. Zapraszamy ponownie. Do widzenia. Przynajmniej to się nagrywa. Dobra, wychodzimy. To na razie. Mogę wyjść? Nie. To do samochodu przecież. No, będę na piechotę do tej pracy szedł. Dobra, nie ma radia. Jedziemy. O nie, zepsuł mi się samochód. Już dawno miałem go wstawić do mechanika. Ech, pierwszy dzień w pracy i już się spóźnię. Szef mnie udusi. Teraz muszę iść do miasta. Do bagażnika mógłbyś coś wziąć. MC. O, Minecraft. W skrócie. Droga 52. Ciekawe. Poważnie nie dość się zepsuł mi się samochód i jeszcze rozpadł się, rozpada deszcz. Normalnie jakiś pechowy dzień. No, byś się zdziwił. Bardzo. Masz płytę przynajmniej ze sobą, ci się nie zniszczyła. Która ma oko. Oczko. Uch, teraz przez tunel i powinienem być już w mieście. What? Okej. Tepanko. Wow. O, tu jest jakiś warsztat samochodowy. Muszę wejść do środka i poprosić, aby scholowali mój samochód, który stoi na tamtej drodze, ponieważ ktoś go w końcu ukradnie. Nie wiem, zepsuty samochód ukraść?
No ziom, tak się nie robi. Cześć, moje. Mogę? Nie, no dlatego. Halo, mogę się? Wow! Zepsuł mi się samochód, potrzebuję chorownika. Witaj. Czy mogę pomóc? Potrzebuję pomocy, potrzebuję pomocy. W czym dokładnie, w czym dokładnie? Gdzie jest twój samochód? Mój samochód stoi tam. Dobrze, schorowali twój samochód. Wróć do nas niedługo. Dziękuję. Sprawa z samochodem załatwiona. Teraz prosto do pracy. PC. I taki jestem już spóźniony przynajmniej o 2 godziny. Szef mnie zabije. No przecież po co miałby cię szef zabić? To tylko głupi samochód się zepsuł. Dobra. Gdzie twoja praca? Nie no, w mechaniku. To nie, no ziom. W policji może pracujesz, nie? A nie, tu jest PC. <laughs> Może do policji wchodzimy, nie? Dzień dobry, policjancie. Nie, nie, to nie. Twierdzenie od mechanika. Bo mogę okraść czyjś bagażnik. Bardzo fajnie. Cześć, Michał. Gdzie tu byłeś? Miałeś już 2 godziny temu, prezes o ciebie pytał, raczej nie będziesz zadowolony, że późniłeś się pierwszego dnia. Ech, długa historia. Którędy do prezesa? Windą na samą górę. To jest winda? O. Ja się trochę... A. Chwilę. Co? Użyj windy. No to oczywiście, że do prezesa, no. A gdzie? Dzień dobry. Oj. Dobra, zepsute są te drzwi. Do wymiany. <laughs> Amelia. Dzień dobry, ja do prezesa w sprawie. Rozmawialiśmy wcześniej przez telefon. A, rozumiem, miałeś żyć tutaj 2 godziny temu, ale nie wnikam. Prezes czeka w swoim gabinecie. No dobra, gdzie jest gabinet? Tu? O, dzień dobry.
No nie. No po prostu, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
<laughs> Dobra. A mogę do windy? Ty nie. No to jestem w tyłeczku. Dzień dobry, proszę pana. Proszę, proszę. Kto raczył się tutaj w końcu zjawić? Wiesz kim, kiedy miałeś być? Mam nadzieję, że masz dobre wytłumaczenie. Masz dobre wytłumaczenie, inaczej możesz pożegnać się z tą pracą. Szefie, przepraszam bardzo, ale gdy jechałem właśnie tutaj, to drogę zepsuł mi się samochód. Miałem iść piechotą do miasta i poprosić, aby schowali mi go do warsztatu. Mam tutaj potwierdzenie od mechanika. No dobra, tym razem ci się udało. Mam nadzieję, że to się więcej nie powtórzy.
Co mam zrobić? Słuchaj, jesteśmy nową firmą komputerową, ale od razu idziemy na głębokie wody. Tworzymy wspaniałą grę dla graczy, ale jest ona jeszcze w fazie testów. Twoim zadaniem dzisiaj będzie właśnie przetestowanie tej gry. Zjedź windą na poziom biura i idź do swojego stanowiska A2. Na swoim komputerze będziesz miał grę, którą nazywa się Minecraft. Właśnie ją musisz przetestować. Ale panie prezesie, jesteśmy w Minecrafcie. Rozumiem, <laughs> biorę się do pracy. Do pracy. <laughs> Od razu do pracy, sorry. <laughs> Mogę telewizor wziąć ze sobą? Nie już. Tu nie wezmę ze sobą telewizora, ale byłoby fajnie. Dzień dobry. Dobra. Cześć. Gdzie mam tą grę testować? Halo? No chyba w biurze. The hell. <laughs> Co ja robię? Dobra, to chyba tu. Usiąść na krześle i zacząć testować Minecrafta, ale jeszcze chciałbym inne stanowisko sprawdzić. Dlaczego mi tego nie umożliwiacie? Nie umożliwiacie. O nie. Włączanie Minecrafta. Proszę czekać. Włączenie Minecrafta. Parkour. Przygotowany pod mistrzowskie umiejętności Roxenb. Koniec. Nie ma więcej. Kilofy. Ojeju, ile tu kilofy. Biorę je wszystkie. Creeper. Serio, będę teraz w Creepera bawił się? Mogę? Nie da, nie działa to. A, chwila, moment. To tutaj. I co mam tam robić? Dobra, kupuję, siema. Czekaj chwilę. Gdzie jest mój przycisk? Gdzie jest mój przycisk? What? Nie!
Dobra, wiecie co?
Wiecie co?
Walić to! <laughs>
Co?
Nie wierzę! Karol, nie wierzę! Nie wierzę jak? Jakim cudem? Powiedz, jakim cudem?
Nie, nie wiem.
Ja nie, jaki ze mnie cheater. <laughs> Dlaczego? To zrobiłem. Obróć się. Uuu. Wyjście odblokowane. Wow, to działa. Wszystko zgodnie w porządku. To że teraz wiadomości. Witam, z tej strony Michał Maciejewski, a dzisiaj zaczniemy w nowych wiadomościach świata Minecrafta. Kilka godzin temu w hotelu jeden z lokatorów zostawił rozpalony ogień w kominku. W trakcie jego nieobecności rozprzestrzenił się po całym budynku. W efekcie cały jedna z naszych reporterek jest na miejscu. A miejscu zdarzenia. Alicja, jak mnie słyszysz? <clears throat> Słyszę cię głośno, wyraźnie. Jak sami widzimy, hotel jest naprawdę w opłakanym stanie. Po krótkiej rozmowie właścicielem hotelu dowiedziałem się, w obiekcie nie został nawet ubezpieczony. Majątek, który zabrał właściciel, po prostu przepadł. O cholipka. Mogę wyjść? Mogę wyjść? Please? Halo? O, no mogę? Trzeba się glitchować. Halo? Jak mam stąd wyjść? Już obejrzałem wszystkie wiadomości. Może już mam tu iść? Nie wiem. Cześć. Użyj windy. Już jest późno, ale mogę jeszcze coś zjeść. Od razu położyć się spać, ponieważ jutro kolejny dzień po pracy. No wiemy. Dlatego śpi. Uwielbiam to. Oj! Co to było? Ktoś strzelił z pistoletu! Wyjdę na korytarz, aby to sprawdzić. No wiesz co? Muszę sam to sprawdzić. Zanim przybędzie policja, ktoś może tam w każdej chwili tam umrzeć. Wchodzę do środka. Wiesz co, to jest bardzo zły pomysł, bo wiesz, blokuje niewidzialna bariera. Drzwi, może użyj windy.
No to wiesz, nie wejdziesz. A ty to co? Stoisz i patrzysz. Nie wiem, czy ta gra jest zbugowana? Mapa jest zbugowana, czy to? Muszę znowu użyć cheatów, by przejść grę, bo nie da się inaczej. Nie, po prostu nie otwierają się te bariery bloki. O, dzień dobry. Halo, słyszałem strzał z broni. Jest tu ktoś? O, strzykawka. Muszę się rozejrzeć po tym mieszkaniu, może coś znajdę. Tak, w lodówce. Jej, jabłko. <laughs> Ile się dowiedziałem. Szampan. Dzień dobry, mogę tu wejść? No to bym chętnie tu wlazł. O, noże. O, miecz. Ciekawe, co robi miecz tutaj. <laughs> Nie, nie śpi. No co chłop robi? <gasps> Klucz! Klucz! Mamy klucz. Dzień dobry. O nie! Ktoś zginął. Martwy człowiek. Co do cholery. Sprawdź tętno. Nic nie rób. Nie powinienem go ruszać. Mogę zatrzeć ślady przestępstwa. Ani kroku dalej. Jesteś aresztowany. Mam dla pana dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że technicy zbadali ciało i nie znaleźli twoich odcisków palców. A zła niestety, że jesteś na razie jeden z podejrzanych w tej sprawie. Co teraz ze mną się stanie? Teraz czeka pana rozprawa w sądzie, lecz zanim to będzie czekał w rozprawie. Tak, między nami dobrze, że nie dotykał pan tego ciała. Jest mała szansa, że dostanie pan tylko wyrok w zawieszeniu. Czekaj na ciąg wydarzeń. Nie wiem, czy to jest dobre, żeby czekać. No dobra, poczekamy. Oj, coś pykło. Szefie, policjanci załatwieni. Gość powinien być już w środku więźniarki. Jak możemy się dostać do środka? Niestety nie otworzymy zamka, ponieważ reaguje na właściwy głos, a policjanci nie żyją. Jedyną opcją jest C4. No i dobra, wysadź. Uwaga, kryć się! Wybuch za 3, 2, 1. Odpalamy! Dupa. Czemu jestem na spektatorze?
Co się stało? Gdzie ja jestem? Nie wiem. Bardzo dość podejrzane miejscu mnie znowu barier bloki blokują. Gość zamknięty jest w piwnicy. Teraz czekam na naszego klienta. Wiadomo, mniej więcej za ile dotrze. Już do nas przyjedzie. Powinien tu być około godziny. O nie, muszę jak najszybciej stąd uciec. Tylko jak? Rozejrzę się po tym pomieszczeniu, znajdę coś, co pomoże mi stąd wydostać. No, na przykład to. Ale jabłko weź! Próbujemy się wspinać po tych deskach, do tych krat. Dobra, niszczymy to. 2000 years later. O! Dostałem się. Super. To się udało. Nie wiem, czy to jest takie stuprocentowo udało mi się, lol. Muszę być cicho, inaczej ktoś może usłyszeć. Gdzieś tutaj powinien jakieś wyjście z tego budynku. Co to jest? A, kuchnia! Mogę? Noże weź do obrony! Chociaż. Albo... Cokolwiek. Nic nie możesz wziąć. Dobra, tu nie ma wyjścia. Tutaj jest magazyn. Nie wiem czemu. Ziemniak. Klucz, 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 klucz. Tamten klucz powinien otworzyć mi drzwi do wyjścia. Dobra, chest i trop. Nie działa. Chciałbym otworzyć skrzynię. Sypialnia. Ale nie mogę wejść do sypialni. WC, teraz po prostu... Ej, WC jeszcze nie sprawdzałem. Kibel. Mogę się zesrać. Tak, latająca głowa może się zesrać.
Otóż nie.
W końcu udało się, uciekam z tego miejsca czym prędzej, tylko gdzie? A to nie. Tak, trochę to potrwa. Kilka godzin później. No wiesz co? No nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam pójść, ale dobra, idziemy. To też muszę próbuję tam poszukać pomocy. Tak, zniszczony w rianach i budynek mam ci pomóc uciec z tego świata. Na pewno.
Nie kłamie, to jest fakt historyczny, nikt nie może temu zaprzeczyć. Ta dynie śmieszne. Po prostu beka. Ścisnę z ciebie bekę, bo ty wpierniczysz do czyjegoś domu. Halo, jest kto? Potrzebujemy pomocy. O, cześć, mogę twój miecz? O, co jest? Coś aktywowałem. Nie wiem co nawet. Jak? Świnia martwa. No bo to nic nie ma ciekawego zbytnio. Armata. Tutaj pulpity, przecież już i tak nic nie ma pulpity, to jest bardziej starsza wersja Minecrafta. Dobra. Pyk! Ten miecz muszą coś robić, tylko brakuje tutaj tego miecza, muszę znaleźć. To ty musisz miecz znaleźć. No to piwnica, nie. Piwnica HF. Nie, do piwnicy nie idę. Sorry. Zadzwoń po pomoc. Telefon zepsuty. Ech, no tak. A, no to jest zbyt proszę, żeby było prawdziwe. Mała. Jakie to drugie to wszystko jest. Nie no, musi być gdzieś tu. O, tu jest. Widziałeś to? Stary miecz. A mogę klucze? Nie. Nie mogę kluczy. Ale mamy kamienny miecz, który jest starym mieczem. O, coś się otworzyło, to tutaj. Co to jest? River. Może być prawdziwy bedrocku i złoto. Ja biorę złoto. Siema. Stanę się bogaty, panie. I uciekaj, no ziom stąd. Możesz już załatwić taksówkę i uciec stąd. Nie no dobra. Muszę iść. Ech. Na pewno to będzie prank. Let's go. Co to za cholerne miejsce? No nie wiem, ale odwróć się, jest coś za tobą. Już. Ta policja, kim ty jesteś? Ukradłem! <laughs> Widzieliście to przez chwilę, co ja zrobiłem? Został zabity przez znaki zapytania. Czy ja mu... Ubierz się w strój policjanta i przeczytaj notatkę. A ja to walę. Jaka mi notatka potrzebna? Jak? <laughs> Latająca głowa. Change my mind.
Serio? Wychodzimy stąd. Nie, to balkon jest. Cześć. Cześć, dzień dobry. Przejść przez tunel. Ten tunel? Nie, to nie ten tunel, ten pewnie. No. Dzień dobry. Hello, halo. 30 minut później. Znowu jesteśmy przy tym domie. No dobra, to władujemy się na chatę. I moje złoto trzeba odzyskać. Dobra, rozejrzyj się po tym miejscu. Zobaczymy. David? Dobra, no to chodźmy te... Pyk, pyk. O kurde, kto robił takie rzeczy? No nie wiem. Jakiś zły człowiek. A ja mogę... Jestem ciekaw, czy znajdę tu jak tego pracownika tej firmy komputerowej. Muszę jeszcze poszukać. Za tą ścianą jeszcze jakieś pomieszczenie. Muszę poszukać czegoś, czym będę mógł zniszczyć ten bruk. Ten bruk? Gdzie? Nie wiem. Muszę coś znaleźć. Otwórz kraty. Co? I co dalej? <gasps> Uuu. Ciekawe. Ty. <gasps> To ja! No i kolejna ofiara. No cóż, muszę wezwać techników, aby zabezpieczyli dowody w sprawie. Witam. Z tej strony ponownie Michał Maciejewski. Dzisiaj dostaliśmy informację od policji w sprawie zaginionych osób. Dzisiaj w dziwnych okolicznościach. Ja na razie jeszcze nie odnaleziono sprawy tego incydentu, dlatego zalecamy wszystko mieszkańcom pobliskiego miasta o zachowanie szczególnej ostrożności. Koniec! To dla ciebie, bonus. No dobra, siema. Bonus, no to hop. Aha. Żaden bonus, to żaden bonus, tylko to. Jak ja uwielbiam cię trollować. Wiesz co? To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie no lajka, jak się wam spodobał po prostu. No i subskrypcję, jak się wam cały kanał podoba. Wpadajcie na Discorda, wpadajcie na drugi kanał YouTube'a. Wpadajcie też na Twitcha, żebyśmy oglądać na żywo i razem żebyśmy grali, nie? No i żegnam was, to był bardzo długi materiał też, więc na razie, cześć.
Trzeba sprawdzić, co jest w tych wiadomościach dzisiaj w tym internecie. Co? LLD powróciło? Ale, jak?
Racja, bo według podręcznika od historii socjalizm i komunizm nie działa. Jak to socjalizm nie działa? Nie istnieje coś takiego jak działający socjalizm.